Siemanko, tutaj teraz jest <clears throat> Goku Craft. Pokażę wam, jak działa teraz takie działko w Minecrafcie, jak je zbudować. Itemki, które nam są potrzebne, no to takie, żeby to wszystko wypaliło. TNT no to na jeden wystrzał. Więc nie wiem, to już zależy od was, jak będziecie chcieli. Można się z tym trochę pobawić. O, pyk. I wybuch. Jep. I wybuchanie. No. To tak to powinno działać. A teraz wam pokażę, jak zbudować takie coś. Potrzebujemy takie materiałki, ja mam w EQ teraz aktualnie. Przejdź na jakiś fajny teren. O, jesteśmy. Może być. Patrzcie, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk, pyk. Nie, tego nie musi być. To nie może być. Pyk, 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 pyk. Tu, pyk, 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 pyk. Zrobimy wodę. Jeszcze pyk, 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 pyk. Jeszcze tu. Mamy gotowy mechanizm jakby taki. Jeszcze tylko potrzebujemy redstone'a. Pamiętajcie, żeby tutaj nie dawać. Tutaj nie wolno. Gdy wam te TNT tutaj wybuchnie, to musicie sami odpalić. Tutaj wkładacie TNT. Woda wam zrobi to, że to nie wybuchnie, nie wysadzi wam wszystkiego. Ta kratka musi być... Tutaj nie możecie dać TNT, żeby ta woda została. Tutaj dajecie dźwignię. Bierzecie zapalniczkę, pyk. Podchodzicie tutaj za 3, 2, 1, pyk. Wypieprzyło. I mamy. Tak samo, no i bierzecie znowu 8 TNT. Pyk. Oj. Wam pokażę, że o, teraz wam coś fajniejszego pokażę. Teraz bierzemy tutaj znowu TNT. Albo pyk. Tutaj. Zobaczymy, czy nas można też tak się pobawić z tym. Każdemu jakoś fajnie może to wyjdzie. Każdy ma swój sposób na to, nie? No to na razie komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej jakby o Minecrafcie, to piszcie w komentarzach. Narka!